Świadectwo życia i dokonania. Za Twoim przykładem, umocnieni Twoją wiarą i miłością, ślubujemy trwać w wierze w Trójjedynego Boga oraz wierności Ewangelii, magisterium i społecznej nauce Kościoła. Oddani pracy i wrośnięci w tej krajobraz, przyrzekamy zachowywać świętą wiarę naszych ojców, pielęgnować ją, strzec i przekazywać kolejnym pokoleniom. Sprawując w imieniu społeczności miast i gmin powiatu wejherowskiego władzę powierzoną nam przez młodą polską demokrację, ślubujemy wsłuchiwać się nieustannie w głos tych, którym służymy. Wierzymy, że pod Twoim patronatem, za przykładem Jakuba Wejhera, prowadzeni przez naszych biskupów i kapłanów diecezjalnych oraz ojców franciszkanów, umocnieni orędownictwem świętego Jana Pawła drugiego i sługi Bożego Stefana kardynała Wyszyńskiego, wszyscy będziemy starali się być lepszymi ludźmi, rodzicami, dziećmi, wychowawcami przyszłych pokoleń, sąsiadami, pracownikami, urzędnikami, radnymi, a nade wszystko chrześcijanami i obywatelami odpowiedzialnymi za losy Kościoła, ojczystej ziemi oraz dziedzictwa lokalnego i narodowego. Niech honor i kultywowanie Twojego patronatu umacnia tożsamość i wiarę mieszkańców miast i gmin powiatu. Ufamy, że patronat Twojej osoby wznosi żywy pomnik i trwały ślad świadczący o tym, że w sercach mieszkańców tej polskiej i kaszubskiej ziemi niepodzielnie panuje Chrystus Zbawiciel wraz ze swoją Matką i wszyscy święci. Poprzez to nasze zawierzenie Tobie powierzamy się dobremu i miłosiernemu Bogu. Od powietrza, głodu, ognia i wojny oraz pandemii koronawirusa zachowaj nas, Panie. A Ty, nasza patronko, dopomagaj nam nieustannie, abyśmy w naszej pracy i codziennym życiu, tak jak Ty, wszystko czynili z Nim, przez Niego i dla Niego. Amen.